Cześć, witam Was serdecznie u siebie na kanale. Dzisiaj przychodzę z filmikiem paznokciowym. Będę ściągała swoje stare hybrydy, więc pokażę Wam krok po kroku, jak prawidłowo ściągnąć hybrydy. Potrzebne nam będzie tak: aceton, folijka oraz jakiś taki, może być płatek kosmetyczny, ja używam tych bezpyłowych akurat płatków. Ucinam sobie kawałki, folię kuchenną, tylko taką grubszą. Ucinam takie duże kwadraty, żeby, wiecie, ten aceton za szybko nie wyparował spod tego folijki. Można też kupić oczywiście gotowe takie specjalne. Jakaś tam szczoteczka się przyda, moja to już jest taka zmasakrowana <laughs> przez psa w ogóle, jak był malutki, ale działa, działa. Szczoteczka się przyda, żeby usunąć ten pyłek. Będzie nam potrzebne, no jak to się nazywa? Kowadełko? W każdym bądź razie do ściągnięcia, do zdrapania tego lakieru. No i pilnik. Jeżeli chodzi o pilnik, ja używam 80, on musi być gruboziarnisty, bo taki cieniutki, ja Wam zaraz pokażę zresztą na przybliżeniu, że jak macie taki drobniejszy, ten nie wiem jaki jest, bo nie jest opisany, ale podejrzewam, że to jest 180, nie zedrze tak łatwo nam tego topu, bo top jest bardzo ciężko rozpuszczalny. Top musimy zedrzeć pilnikiem. Więc zaraz Wam na przybliżeniu to wszystko pokażę i zapraszam, kto jest zainteresowany, więc zapraszam do oglądania dalej. No i słuchajcie, tak moje paznokcie wyglądają po 2 tygodniach i 2 dniach noszenia. Widzicie, odrost nie jest jeszcze jakiś tragiczny. Myślę, że spokojnie mogłabym jeszcze je troszkę ponosić, ale już po prostu mi się nie chce. Powiem wam, no czubki, wiadomo jak to czubki, troszkę odpryskują, no bo są jednak, pokażę Wam, nie wiem czy tutaj kamera dobrze złapie, są jednak no czubate, więc wiecie, no mechanicznie, po prostu ścierają się mechanicznie, ale tragedii nie ma, tak jak widać, tu jest prawa ręka, mogłabym jeszcze w tym pochodzić, ale dobrze, przechodząc do rzeczy. Zaczynamy od spiłowania tego topu, więc ja Wam pokażę chyba po prostu na jednym paznokciu, no bo po co wszystkie, to by było za długo. I top piłujemy, właśnie ja piłuję 80 pilnikiem. No nie ma tu jakiejś filozofii, prawda? Po prostu spiłowujemy tą warstwę tego topu. No i tak wygląda mniej więcej ten paznokieć spiłowany. Ja mam pod spodem jeszcze tą mega bazę, którą sobie nadbudowuję paznokcia, więc tu jest po prostu tego lakieru no dużo bardziej grubo, więc on może za pierwszym razem mi się nie rozpuścić, ale ja Wam później powiem, że ja go tej bazy spod spodu nawet nie do końca rozpuszczam, sobie nawet zostawiam, bo potem mam mniej do budowania, po prostu dokładam. I teraz pokażę Wam na przykładzie drugiego paznokcia, jeżeli użyłabym właśnie tego drobno zmielonego pilniczka, jaka będzie różnica.
No i zobaczcie, tutaj użyłam tego drobniejszego pilniczka. To jest chyba 180, o ile dobrze pamiętam. I paznokieć wydaje się zmatowiony, ale ten top nie jest usunięty. Ten top cały czas jest tutaj gruba warstwa topu, dlatego właśnie jak takiego pilniczka użyjemy, to no potem bardzo ciężko i tak, i tak jest to rozpuścić. Wydaje nam się, że starłyśmy tą warstwę topu, a ona cały czas tam jest dość gruba warstwa. Najlepiej właśnie takim grubym, gdzie nawet widzicie, do gołego, że tak powiem, się dotarłam. Dobrze, więc ja zetrę pozostałe paznokcie i potem przejdziemy do nakładania acetonu. No i paznokcie już są zmatowione, starte. No i teraz przechodzimy do nakładania acetonu. Tutaj nie ma żadnej filozofii, więc tak naprawdę nie ma Wam tak zbytnio co pokazywać. Pokażę tylko tak. Tu już mam nasączony acetonem ten wacik. Przykładam, zawijam, bo chodzi o to, żeby było dobrze zawinięte, żeby on tak szybko nie wyparował ten aceton, więc ja dokładnie sobie zawijam na jedną, na drugą połowę. Ja przeważnie najpierw sobie robię jedną rękę, a potem dopiero drugą, żeby po prostu mieć swobodę, jak czekam w międzyczasie te 15 minut, żeby drugą ręką móc, no nie wiem, kawy chociażby sobie zrobić. Więc ja sobie tak wszystkie właśnie paznokcie owinę. Mam nadzieję, że zbliżenie nie jest za blisko, ale nie mam aż tak możliwości, żeby to inaczej nagrać. No i dobra, pozawijam wszystkie pozostałe paznokcie, odczekam 15 minut i zobaczymy, jak to będzie wyglądało po 15 minutach. No i dobra, folia już ściągnięta. Tak to wygląda po 15 minutach noszenia folii. Musiałam Wam drugą rękę zacząć pokazywać, bo ta pierwsza, nagrałam już cały film z tą pierwszą ręką, ale nagrał się bokiem. No niestety, dobrze, więc dobrze, że jeszcze miałam drugą rękę w zapasie. Tylko że teraz musiała robić to lewą ręką, więc dużo mniej wygodnie niestety. No i zdrapujemy to po prostu, no tym kowadełkiem. No i zobaczcie, lakier bardzo ładnie schodzi. Oczywiście zostaje mi pod spodem ta warstwa tej bazy, której ja nie chcę do końca oczywiście rozpuszczać, bo chcę, żeby trochę zostało. Będzie mi później wygodnie nałożyć drugą warstwę. Nie będę już musiała tak dużo nadbudowywać tego paznokcia. A w ogóle pokażę Wam tą drugą rękę, którą już ściągnęłam. No to po ściągnięciu wygląda tak. Tutaj chciałam ściągnąć do końca jakby całą tą warstwę, bo tutaj troszeczkę mi gdzieś tam podeszło powietrza odrobinę i chciałam Wam pokazać, jak w ogóle paznokieć wygląda no po ściągnięciu tego, że on nie jest wcale takie, ta płytka nie jest zniszczona, dobrze wygląda, tylko że mój jest dość płaski. Zobaczcie, jak tak bokiem wezmę, to mój paznokieć jest dość płaski, dlatego ja go nadbudowuję te paznokcie. Dobra. Więc ja sobie tutaj ściągnę, zdrapię sobie mniej wygodnie tą lewą ręką. Ogólnie zdrapię to po prostu wszystko i pokażę Wam zaraz, jak to będzie wyglądało to zapadne. Aha, o zobaczcie, tutaj nawet mi podeszło. Przeważnie właśnie ten wskazujący paznokieć i kciuk tu trochę mi podeszło, także on się, o, Trochę tutaj odkleił już nawet od paznokcia. I ważne jest bardzo to, żeby nie zrywać tego, absolutnie. Nawet jak nam się wydaje, że o, łatwo odchodzi, że sobie podważymy i zerwiemy, nie. Zawsze w którymś miejscu urwie się nam z naskórkiem. Przeważnie tutaj wyżej mocno się trzyma i tutaj nam się wyrywa naskórek. Jeżeli widzimy, że tutaj gdzieś tam się odkleja, to namoczmy tego paznokcia jeszcze w acetonie i po prostu to zdrapmy, nie zrywajmy. Więc dobrze, ja sobie to pozdrapuję do końca i zaraz zobaczymy. Słuchajcie, może to lepiej, że tamta ręka się źle nagrała, bo tamta nie była taka problemowa jak ta, a czasem jakieś problemy nam się zdarzają. I teraz tak, ten paznokieć do końca się nie rozpuścił, ale ja go mam przedłużonego na tą bazę i on nie chce go normalnie to bym wzięła, nałożyła jeszcze acetonu na 5 minut. Nie popisuj się, <laughs> Sebastian. Na 5 minut i rozpuściła to do końca, ale że ja go nie chcę całkiem rozpuścić, bo nie chcę go od nowa... Nie krzycz, synek, nie chcę go od nowa... Czekajcie. No i słuchajcie, normalnie bym go jeszcze rozpuściła do końca, ale właśnie on jest przedłużony, bo on mi się połamał i on jest taki już, widzicie, jak się już troszeczkę rozpuścił, to troszeczkę jest miękki. I w sumie pierwszy raz mam taką sytuację, że mam tak przedłużony paznokieć i teraz nie wiem, czy jak położę na niego drugą warstwę, czy to się utwardzi, czy ta pod spodem taka już miękka zostanie, nie wiem. Zobaczę, w każdym bądź razie to, co zostało tutaj, to po prostu spiłuję sobie. Spróbuję, zobaczę, co z tego wyjdzie. Bo też w jakimś filmie Wam pokażę właśnie, jak przedłużać paznokcie tą bazą, ale to już w innym filmie. Więc tutaj sobie tylko spiłuję. I tak samo te pozostałości tutaj gdzieś pozostawały takie drobinki, to tak samo sobie po prostu spiłuję, nie będę już tego rozpuszczała drugi raz. Jedynie tego paznokcia, bo widzicie, tutaj gdzieś się troszeczkę odkleiło. Może to się odklejać dalej, więc jego rozpuszczę do końca. Tą całą bazę. No i słuchajcie, minęło już około 10 minut, jednak postanowiłam tego paznokcia przedłużonego też ściągnąć, bo on był taki miękki, nie wiem, czy to by po prostu się trzymało. Później będę musiała go zwyczajnie od nowa przedłużyć. Zobaczcie. Teraz no to wiadomo, że teraz już jest całkiem zmiękczony. No to zobaczymy, ale to przedłużanie to Wam oczywiście nagram na jakiś inny odcinek. Jak przedłużyć sobie paznokcia tą bazą hybrydową. W każdym bądź razie on teraz tutaj, o, schodzi nam to przedłużenie. Albo po prostu wezmę to obetnę, bo to już jest miękkie, żeby tego już po prostu dłużej nie moczyć, no bo szkoda mi czasu też. To zaraz to zwyczajnie obetnę obcążkami. Czekajcie, skoczę po obcążki. No i obcążki to nie jest moje ulubione narzędzie. Nie bardzo umiem się tym obsługiwać, a jeszcze lewą ręką to już w ogóle. Ale jakoś tam, powiedzmy, że jakoś to tutaj obetnę.
Nic nie widziałyście. Nic nie widziałyście. Dobra. No i resztę tutaj ile się da, to tyle zdrapię. Dopiłuję pilnikiem. I tyle. I będę musiała na nowo go przedłużać. Nie wiem, chyba za każdym razem teraz. Następnym razem, wiecie co, chyba będę zmieniała kolor, to nie będę go rozpuszczała, tylko zdrapię pilnikiem najwięcej koloru jak się da. Żeby właśnie nie za każdym razem nie musieć tylko przedłużać, no bo to jednak jest trochę roboty, nie? Dobra, no i teraz został ten do ściągnięcia. Także ładnie zszedł. Resztki jakieś to po prostu dopiłuję pilnikiem, nie będę już moczyła, no bo też szkoda czasu. Pilnikiem raz, dwa, trzy się dopiłuje, co zostanie. I właściwie na dobrą sprawę, słuchajcie, to już by było chyba na tyle. Już sobie tutaj zaczęłam troszeczkę dopiłowywać te kształty. I tak będą wyglądały praktycznie ściągnięte hybrydy. Oczywiście one nie są jeszcze przygotowane, te paznokcie, na nałożenie nowego lakieru, ale to już zostawię do następnego odcinka. Pokażę Wam w którymś odcinku, jak przedłużyć paznokcia, jak nadbudować płytkę paznokcia. Pokażę Wam, jak przygotować paznokcie do nałożenia hybryd. Więc ja już się z Wami żegnam i widzimy się już niedługo w następnym filmiku. Pa!